Dzień dobry. Dzisiaj pokażę, jak zrobić zupkę dżambo. Ale co to jest zupka dżambo-bum, zapytacie? Otóż to jest mikstura wykonana w 100% z naturalnych składników, bez chemii, która dosyć mocno śmierdzi. Zaraz pokażę, jak ją wykonać. Do wykonania potrzebna jest woda. Ja w ramach demonstracji dałem w miseczce, ale normalnie byłoby w butelce albo słoiku. I różne zielsko, na przykład trawa, najlepiej się sprawdzają mlecze i stokrotki. To wszystko wrzucamy. I jeśli nam słoiku, to zakręcamy i kisimy od tygodnia do w górę. Czym dłużej, tym lepiej, ale gwarantuję, że po 2 tygodniach będzie efekt, który Was na pewno zadowoli. Jeszcze, żeby osiągnąć efekt gazowany, można dodać mleka, trochę cytryny i kapeczkę octu i to kisić na słońcu, bo wtedy jak się będzie otwierało, będzie słychać takie c, w sensie efekt gazowany. Kisimy ją najlepiej pod ziemią może być, bo też w ciepłym, słonecznym miejscu, żeby się lepiej właśnie zakisiła. No i mówiłem ile i czym więcej w zasadzie składników się do tego doda, różnorodnych, tym będzie efekt zadowalający. W sensie bardziej będzie śmierdziała, jest też, no jest bardzo mocna. No dobrze, to będzie na tyle. Do widzenia.